Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj zajmiemy się pomiarami tak zwanych występów tłoków, czyli zmierzymy sobie, ile ponad powierzchnię płaszczyzny bloku wystaje każdy z tłoków. Po co się to mierzy? Zwróćcie uwagę, że ten silnik ma komory spalania właśnie w tłokach. Głowica jest płaska, więc niezależnie od tego, jak splanujemy głowicę i o ile, komora spalania nam się nie zmniejszy. Natomiast jeżeli będziemy planować blok, płaszczyznę bloku, tak jak w tym wypadku, to komora spalania nam się zmniejszy, dlatego że tłoki będą więcej wystawać ponad płaszczyznę. I to jest bardzo ważne, żebyśmy sobie na podstawie pomiarów dobrali odpowiednią uszczelkę, a tak naprawdę odpowiednią grubość uszczelki. I to tyczy się każdego silnika diesla, który ma komory spalania w tłokach, a ma płaską głowicę. No więc tak, co będzie nam potrzebne? Potrzebny będzie nam czujnik zegarowy. Najlepiej, gdyby on był tak naprawdę zamontowany na takim mostku, czyli takim specjalnym przyrządzie pomiarowym. Natomiast wydaje mi się, że takie ramię, taki uchwyt w zupełności powinien nam wystarczyć. Jeżeli go porządnie skręcimy i będzie sztywny, to myślę, że bez problemu przeprowadzicie taki pomiar. Jak to zrobić? Musimy sobie najpierw ustawić tak zwane napięcie wstępne tego czujnika, bo zobaczcie, że ten czujnik tak naprawdę jest poniżej zera. Jest tak jakby na minusie, nie? Tutaj będziemy to naciskać. O, to powinniśmy sobie go ustawić na napięcie wstępne na 0. Czyli zarówno nasza podstawa musi stać równo na bloku, jak i nasza końcówka czujnika musi się opierać o blok. I jeżeli sobie ustawimy 0, to następnie przechodzimy do pomiaru już konkretnych tłoków. Występ tłoka powinniśmy mierzyć w osi sworznia, czy też tam w osi wału, czy tam w osi bloku silnika, pośrodku tłoka. Czyli będzie to gdzieś tutaj. Dlaczego tak? Dlatego, że zwróćcie uwagę, że każdy tłok ma swój luz. I zobaczcie, że ta powierzchnia względem bloku silnika znacząco pracuje. Dlatego wymiary będą nieprecyzyjne. Tutaj oczywiście ta Ta wysokość też się zmienia, ale już w bardzo, bardzo małej wartości, więc można to uznać jako prawidłowy wymiar. Dlaczego tłok tak lata? No, <laughs> zawsze tak lata, dlatego że mamy tutaj określone luzy montażowe. On nie może być na ciasno, bo by się nam niestety, ale tutaj zatarł. Dlatego jest tutaj jakiś luz i jak to sobie robimy? Ustawiamy sobie najpierw końcówkę naszego czujnika właśnie w tym miejscu i opuszczamy delikatnie tłok, kręcąc wałem oczywiście, i zaczynamy z powrotem dojeżdżać do tego czujnika i obserwujemy wskazówkę. Teraz to oczywiście robiąc to jedną ręką jest to niemożliwe do dokładnego zmierzenia, natomiast ja Wam chcę pokazać po prostu, w jaki sposób to wykonać. I w tym momencie zobaczcie, zaczynam sobie dojeżdżać tłokiem do czujnika. O! I wskazówka zaczyna mi się podnosić. I kręcę wałem, dopóki ta wskazówka się podnosi. O! I stanęła. I w tym momencie mamy górny martwy punkt. Odczytujemy sobie wymiar i zapisujemy na tablicy, czy tam gdzieś w kajeciku. To jest tak zwany występ tłoka. Oczywiście pomiarów dokonujemy na każdym z tłoków, dlatego że pomiędzy poszczególnymi tłokami mogą być jakieś różnice. Skąd się wezmą różnice? No raz dokładność naszego pomiaru, ale przede wszystkim będą się one brały głównie z luzów na poszczególnych elementach. Zwróćcie uwagę, że tłok jest tak naprawdę zamontowany ruchomo do wału i wał tak samo jest ruchomo zamontowany do bloku, tak? Więc suma tych wszystkich luzów na połączeniach da nam jakieś różnice. Jeżeli te różnice są bardzo małe, to w ogóle nie mamy się czym przejmować, tak? Natomiast jeżeli zauważymy, że któryś tłok na przykład jest zdecydowanie niżej niż pozostałe, no to należałoby się zastanowić, dlaczego tak jest. Często przy samym remoncie głowicy, gdzie nie wiemy tak naprawdę, co kryje wnętrze silnika, no może zwiastować problem z którąś panewką, bo jest ona mocniej zużyta niż reszta i da nam po prostu inny wynik, bądź na przykład korbowód jest zużyty, bądź sworzeń tłoka jest zużyty. Wiecie, tutaj powodów może być kilka. Natomiast jeżeli luzy Wam wejdą podobne na wszystkich cylindrach, bardziej na tłokach, no to znaczy, że wszystko jest w porządku i nie mamy tutaj się czym martwić. Tutaj zobaczcie, To są, ojejku, tak to nie widać, to są nasze występy tłoka. Widzicie sami, że są różnice na poszczególnych tłokach, tak? Różnica pomiędzy najbardziej występującym tłokiem a najmniej występującym tłokiem, no to jest 0,05 mm. No to umówmy się, to jest tak naprawdę wynik poniżej grubości ludzkiego włosa. No to myślę, że tutaj <laughs> możemy to na spokojnie zaakceptować. No i teraz tak, mając już pomierzone wszystkie nasze występy, możemy sobie dobrać uszczelkę. W przypadku tego silnika do 92 setnych milimetra powinniśmy zastosować uszczelkę o grubości 1,45, czyli to jest taka uszczelka z jedną kropką. Od 0,92 do 1,03 powinniśmy już zamontować uszczelkę 1,55 o grubości 1,55 mm i to jest uszczelka z dwoma kropkami. Natomiast od 1,03 do 1,18 powinniśmy zamontować uszczelkę 1,65, czyli z trzema kropkami. I zobaczcie, że akurat nasz silnik łapie się idealnie na tą ostatnią uszczelkę. Ktoś się może oczywiście zapytać, ale dlaczego te tłoki wystają więcej niż powiedzmy ten nominał? Ze względu na to, że powierzchnia bloku była planowana nie tylko przez nas, ale i ktoś wcześniej robił planowanie bloku. Nieszczęśliwie zresztą, bo bez tej pokrywy rozrządu, nie? I w tym momencie my musieliśmy również ten blok splanować. No i stąd się wzięły większe występy tłoków niż w nominalnym silniku. Poza tym, wiecie, ktoś powie, że no dobra, ale jeżeli w swoim silniku robię sobie remont głowicy na przykład, czy tam wymieniam samą uszczelkę i była zamontowana na przykład uszczelka nominalna, to mogę w dalszym ciągu zamontować uszczelkę nominalną, jeżeli nie dotykałem płaszczyzny bloku. No w teorii tak, ale w praktyce nie wiesz tak naprawdę, kto ten silnik wcześniej robił, czy w ogóle go ktoś robił. Chyba że masz taki samochód od nowości i wiesz, że blok silnika nigdy nie był dotykany. No to wtedy, jeżeli mamy fabryczną uszczelkę taką zamontowaną i nie dotykamy płaszczyzny bloku, to możemy na spokojnie zamontować z powrotem nominalną uszczelkę. I nie bierzemy tutaj, tak jak mówiłem, nie bierzemy tutaj w ogóle pod uwagę planowania głowicy, bo komory spalania mamy w tłokach, a nie w głowicy. Także tutaj dobrze sobie dobierajcie te uszczelki, dobrze sobie mierzcie, dlatego że grubość uszczelki ma wpływ na stopień sprężania naszego silnika. A mówiąc trywialnie, układ sterowania tym silnikiem jest zaprogramowany do konkretnego stopnia sprężania i nie możemy sobie po prostu z czapy dobierać grubości uszczelek, nie? Że splanowałem głowicę, to sobie zamontuję grubszą uszczelkę, a to jest kompletna bzdura, kompletna nieprawda. Także tutaj warto się wspomóc tym, co nam zaleca tak naprawdę producent i jaka jest konkretna konstrukcja danego silnika. No dobra, moi drodzy, to chyba by było na tyle. W razie coś, to piszcie pytania, postaram się odpowiedzieć. To do zobaczenia, hejo, cześć.